Wokół wdrożenia sieci pięć G w Polsce obecnie mamy bardzo gorącą dyskusję i można powiedzieć, że powstało małe zamieszanie. I musimy pamiętać o tym, mówiąc o, Pols- o wdrażaniu pięć G, o tym, w jakim tempie ono ma być wdrażane, z kim mamy to wdrażać, w jakim modelu ono ma w Polsce działać, że wdrożenie technologii sieci pięć G to jest nie tylko wdrożenie nowej sieci, ale w przypadku Polski jest to rozwiązanie szeregu innych problemów. Problemów z, z brakiem zasięgu sieci komórkowych na całym terytorium kraju, problemów związanych z tym, żeby koszty wdrożenia sieci pięć G w Polsce były maksymalnie możliwie jak najniższe, kwestii wdrożenia bezprzewodowej sieci łączności specjalnej dla służb mundurowych, służb ratowniczych i infrastruktury krytycznej, która by była w pełni niezawodna i zapewniała ciągłość działania nawet w ekstremalnych sytuacjach, oraz oczywiście bardzo ważnej kwestii zapewnienia jak najniższego kosztu abonamentu pięć G dla końcowego użytkownika. I w mojej ocenie takim przedsięwzięciem spajającym to wszystko, czy nad taką osią wdrożenia pięć G w Polsce jest projekt Polskie pięć G, czyli projekt budowy wspólnej hurtowej sieci przez Exatel, P F R oraz czterech operatorów komórkowych prywatnych w oparciu o pasmo siedemset megaherców. I y, uważam, że to zarówno rozwiąże, pozwoli rozwiązać te problemy, o których wspominałem, jak i uporządkować kwestie zwią- związane z cyberbezpieczeństwem.